Mijający rok obfitował w wiele imprez istotnych dla branży. Mieliśmy okazję uczestniczyć w J E C Forum Central Europe, szesnastych Międzynarodowych Targach Magazynowania, Obróbki i Transportu Materiałów Sypkich i Masowych SYMAS and Maintenance oraz ósmych Międzynarodowych Targach Elementów Złożonych i Technik Łączenia Fastener. Każde z tych wydarzeń stanowiło istotne miejsce do nawiązywania kontaktów biznesowych oraz prezentacji innowacyjnych rozwiązań. Już teraz zapowiadamy premierową edycję targów Drone Security Expo, która odbędzie się w dniach siódmego i ósmego października dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Równocześnie odbędą się Międzynarodowe Targi Materiałów, Technologii i Wyrobów Kompozytowych KOMPOZYT-EXPO. Zaledwie tydzień później zapraszamy na kolejne edycje targów SYMAS and Maintenance oraz targów Fastener. Będzie to doskonała okazja do kontynuowania rozmów, nawiązywania nowych kontaktów biznesowych i zapoznania się z jeszcze szerszą ofertą produktów i usług w tych branżach. Zapiszcie te daty w kalendarzu i bądźcie z nami podczas nadchodzących targów. Czekamy na Was z niecierpliwością.